Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na Caravan Salon dwa tysiące dwadzieścia pięć w niemieckim Düsseldorfie. Największe targi karawaningowe w Europie, to z pewnością słyszeliście już nieraz i tym bardziej jestem dumny z faktu, że właśnie na tych największych targach karawaningowych wystawiają się polscy producenci przeróżnych kamperów. I jednym z nich jest marka WAVECamper, która przyjechała tu, jak dobrze liczy Karol, właściciel firmy, już po raz dziesiąty. Stoisko wielkie, naprawdę kilka różnych pojazdów do wyboru. Bardzo duże też zainteresowanie samych zwiedzających pojazdami polskiego producenta, więc ja nie przedłużając, zapraszam zwyczajowo do subskrypcji naszego kanału. No i sami zobaczcie, co WAVECamper prezentuje na targach w Düsseldorfie, a co WAVECamper zaprezentuje wkrótce na targach Caravan Salon w Poznaniu. Zapraszam serdecznie. To co, Karol, dzień dobry, witam serdecznie po raz który już na Caravan Salon w Düsseldorfie. Liczysz to?
Tak, liczę i witam serdecznie przede wszystkim.
To który to?
Co ciekawe, wczoraj był dmuchany tort, bo jesteśmy y, dziesiąty raz tutaj.
No, a... Dziesiąty raz.
Tak, dziesięciolecie.
No to już masz ugruntowaną pozycję tutaj na niemieckim rynku. Nie będę pytał o to, jak niemieccy klienci do ciebie podchodzą, ale zapytam o co innego. Jak oceniasz tegoroczną edycję targów? Miało być trudno, miało być ciężko. Jak jest?
Jest fajnie.
O, po prostu.
Jest fajnie. Oczywiście to też to nasze dziesięcioletnie doświadczenie skutkuje tym, że jest fajnie, bo potrafiliśmy się przygotować, potrafiliśmy przygotować nowy asortyment, fajne promocje, fajne ciekawostki, też odpowiednią promocję, żeby tutaj przyciągnąć klientów i to skutkuje tym, że rzeczywiście na ten moment jestem z tych targów bardzo zadowolony.
A jak, powiedz mi, klienci niemieccy podchodzą do polskiego producenta? Czy to nadal ma znaczenie, czy już niemiecki odbiorca patrzy tylko quality, tylko jakość się liczy?
Moim zdaniem, jeżeli tą jakość trzymamy, a trzymamy, to jest to w tej chwili chyba nawet troszkę na plus, że te samochody są robione w Polsce, a nie gdzieś poza Polską czy poza Niemcami, w jakichś jeszcze innych krajach, jak to teraz lubią być różne produkcje przenoszone.
O proszę. Gdzieś daleko.
Tak.
Co masz w takim razie na stoisku? Duże stoisko, przede wszystkim ile metrów w tym roku?
E, Nie wiem ile dokładnie, ale ponad dwieście. E, Co ciekawe, dla osób, które tutaj przybywają, e, poinformuję od razu, że jesteśmy nie tylko w hali piętnastej z ośmioma samochodami na tym konkretnie stoisku, ale jesteśmy również w hali numer dwanaście z czterema innymi Wave Camperami.
O, taki motyw.
Także wyzwanie bardzo duże w tym roku, dwanaście samochodów trzeba było tutaj przywieźć, trochę nowości, trzeba było zrobić cenniki i tak dalej.
Spałeś przed targami, czy jakby sen zszedł na...
No właśnie, właśnie, właśnie przyjechałem niestety już trochę wykończony na same targi, a jeszcze no te targi troszkę trwają, bo to jeżeli policzymy moment rozłożenia się, złożenia, no to dwa tygodnie jednak ciurkiem tutaj leci, tak.
To przejdźmy do aut. Co masz? Pokazuj. Co masz fajnego?
No, yy, Renóweczki oczywiście.
Oczywiście.
Jedną z nich, znaczy nie ten konkretny egzemplarz, ale jeden z modeli miałeś okazję niedawno przetestować, który uważam bardzo fajnie się sprawdził.
Tak. Test na kanale, jak najbardziej, zapraszam cały czas.
Tak, tu mamy taki model, to jest taka nasza odpowiedź na nowego Volkswagena Kalifornię, gdzie rzeczywiście e, e, zastosowaliśmy dwoje drzwi przesuwnych, czyli po lewej i po prawej stronie są drzwi przesuwne. Ja może, może tutaj zostać, ja podejdę z drugiej strony.
Skoczysz z drugiej strony?
Mamy kuchnię, możemy mieć indukcję, możemy mieć kuchenkę gazową, w zależności od konfiguracji. Mamy fajną wysuwaną lodóweczkę, tylko kolano, resztę mamy w tamtej lodówce.
No, tylko kola. Nie. Rozumiem, dobra.
Eee, rozkładany stolik również od tej strony, rozkładany stolik z tej strony. Co jest ciekawe, tak żeśmy to zaprojektowali, że nawet jeżeli tutaj są fotele przesunięte, czy jest łóżko rozłożone, no to generalnie jest konflikt, że tego stolika się nie złoży.
Mhm.
Ale myśmy poszli kawałek dalej i żeśmy to zrobili w ten sposób, że możemy ten stolik unieść do góry
Ha.
i go złożyć.
E, fajne. Mega fajne piękne.
Tak, także tu żeśmy troszkę nad tym popracowali. No to z czego słyniemy, czyli dużo gniazdek U S B, ciekawie zaplanowana przestrzeń, ściemniane oświetlenie.
Jasne.
Fotele te również są w systemie szynowym, także można je przesuwać swobodnie, demontować. Te fotele posiadają też funkcję relaksu, no i tak jak widać stworzy się z nich również łóżko.
Aha. Jestem zaskoczony, że u Ciebie zawsze w samochodach jest tyle, wiesz, miejsc tych drobnych do przechowywania rzeczy.
Tak.
To naprawdę na luzie można się spakować ze wszystkim, nie?
Tak, zwracamy uwagę na detale rzeczywiście, żeby każdą powierzchnię możliwie wykorzystać.
Mhm. A, jeszcze tutaj podświetlenie.
Tak, jeszcze takie tutaj delikatne podświetlenie.
Dobra. No. Dobra, ładne. Podoba mi się w ogóle, że jest takie, wiesz, przelotowe tutaj e, przejście. To jest auto, rozumiem, czteroosobowe, w fajnych pieniążkach oferowane.
Tak. W fajnych pieniążkach. Ten samochód jest takim demonstracyjnym samochodem, został przeceniony. Co ciekawe, jeszcze ten samochód ma w sumie trzy stoliki, bo dwa, o których już powiedziałem, zewnętrzny, ten w środku, ale jest jeszcze jeden, który można użyć w środku, po środku, można użyć go na zewnątrz.
Tak. Mhm.
Fajna rzecz jeszcze to wysuwana szuflada z bagażnika.
<laughs> O, ja cię kraj. Ona się kończy?
Bardzo długa. Tak.
<laughs> Myślałem, że się nie skończy.
Mamy dodatkowo euroboxy, które możemy sobie zapakować.
Aha.
Fajnie, bo możemy sobie tutaj coś postawić, na przykład kuchenkę, gotować i tak dalej.
Tak.
Od strony bagażnika również, także ten samochód jest dosyć multifunkcjonalny, muszę powiedzieć.
Nawet prysznic się znalazł, mój drogi.
Tak, jest również prysznic zewnętrzny, także
Zawsze wszyscy pytają, czy to są łazienki, czy to są toalety. Ja zawsze odpowiadam, no są, jak, jak coś to są, jak najbardziej.
co? Dla chcącego nic trudnego.
Dokładnie tak.
E, mamy tutaj egzemplarz e, w tym pięknym kolorze, tak, Karmin Rot.
Wow, ładny. Ja się jarałem chyba przez pół materiału tego testowego tym kolorem, ale no umówmy się, nie? Jest mega, bardzo ładny.
Jest mega, jest mega. Uważam, że z czarnymi alufelgami wygląda jeszcze lepiej niż ten.
Tak, tak, dokładnie tak.
I to jest ten samochód, ty testowałeś w, długi, w długiej wersji, ten samochód jest w krótkiej wersji, czyli samochód pięciometrowy, idealny, kompaktowy dla tych osób, które, które chcą używać taki samochód również na co dzień.
Mhm.
Jest to fajne rozwiązanie, bowiem tak jak już, jak już wiemy, no ta nasza funkcjonalność, pojedyncze fotele, które można przesuwać, yy, montować, demontować, dołożyć kolejne, E, też, też tutaj w tym modelu występują.
Jasne.
Także ta funkcjonalność jest rzeczywiście bardzo, bardzo wysoka.
I bardzo ładna podłoga. Powiem Ci, że wszyscy docenili podłogę. Zarówno ja, jak i moja zawsze e, wsiadaliśmy do środka, ale zajebista podłoga. E, naprawdę jest bardzo ładna.
No, podłoga jest, jest, jest rzeczywiście tutaj szczególna.
Bardzo ładna. Aha. No dobra, to widzieliśmy. A coś nowego?
Tak, jeżeli chodzi o coś nowego, no to mamy tutaj zupełną nowość, czyli jest, tak, no Ford ze znaczkiem Volkswagena, tak.
O, ładny Ford.
Eee, <laughs> to nie, niektórzy nawet podchodzą i kręcą takie shortsy, że Ford i idą do przodu i, krę- i nagrywają znaczek Volkswagena, nie?
Aha. Tak, i pojawia się.
I się śmieją.
No, faktycznie.
Ale rzeczywiście no, jest to, jest to samochód, to jakby można otwarcie powiedzieć, że jest to samochód stworzony e, wspólnie z Fordem przez Volkswagena, albo nawet odwrotnie, przy, wspólnie z Volkswagenem przez Forda, e, który jest w tej chwili produkowany w fabryce Forda w Turcji i on występuje, zresztą ta historia już jest od dawna znana, bo Volkswagen Caddy ma też swojego odpowiednika z, lo, z logiem Forda, jest produkowany w podpoznańskim Antoninku.
Przez Forda. Mhm.
E, e, Volkswagen Amarok to jest ta sama historia, o ile się nie mylę.
Mhm.
E, razem z Fordem jest tworzony i tutaj mamy kolejny przykład tej współpracy, gdzie powstał fajny samochód, muszę powiedzieć, bo bardzo wygodnie nim się podróżuje. Samochód jest bardzo cichy, jest troszkę większy od poprzedniego Volkswagena Transportera, na którym żeśmy budowali, na którym, tak, jest troszkę większy, troszkę szerszy w porównaniu do jakby swojego poprzednika, czyli Volkswagena T pięć, T sześć, T sześć jeden, na którym to nasza firma w zasadzie przez cały czas bazowała.
O, większy. Mhm. Mhm.
My mamy jeszcze te samochody, one tutaj stoją.
Dokładnie tak. A, są.
Yy, mamy specjalną edycję.
No dobra, powiem Ci, że przód ładniejszy jednak, nie? Tak wiesz, jakby...
Tak, no to są stare, stare yy, yy, buliki tak zwane.
Nie? Tak.
Yy, oczywiście konstrukcja tutaj jest w stu procentach Volkswagenowska. Mamy jeszcze trochę tych samochodów, wypuściliśmy teraz tak zwaną Last Edition, tak zostało nam około pięćdziesięciu pojazdów.
Tak? Last Edition, aż taki łezka wokół się trochę robi.
Tak, tak. I, i, i mamy samochody, co ciekawe, zarówno w napędzie na cztery koła, jak i w napędzie na przód.
<laughs> O!
Mamy jeszcze samochody z długim rozstawem kół, jak i z krótkim. No ale one już powoli się wyprzedają, już zostają ostatnie egzemplarze, ostatnie kolory do wyboru i tak dalej, także gdzieś ta historia się za chwilę skończy i już wiemy, że musimy się skupić bardzo mocno tutaj na <clears throat> sprzedaży tych samochodów.
Czyli jest...
Opracowaliśmy zabudowę jakby od nowa, ale oczywiście przenosząc wszystko to, co jest najlepsze w naszej zabudowie, tą całą funkcjonalność, pojedyncze fotele w systemie szynowym, dodaliśmy kilka różnych ciekawych rozwiązań, o których oczywiście chętnie opowiem.
Mhm. <laughs> Jak się zwolni miejsce, bo widzę, że na klientów nie narzekasz tutaj.
Kilka, jak się... Tak, tak, no rzeczywiście jest spory ruch, a mamy dzisiaj środę, także środek tygodnia i naprawdę jesteśmy zachwyceni tutaj frekwencją, ale takie Różne ciekawostki, na przykład wlew czystej wody.
Środę. Środek tygodnia. Mhm.
Z zewnątrz w ogóle nie widać żadnego wlewu, on jest zlokalizowany tutaj.
A, pod klapą tutaj.
Tak.
Aha.
Eee, mamy bardzo fajny designerski, jeszcze nikogo nie widziałem czegoś takiego.
Co to?
Prysznic.
A, tutaj, ale faktycznie.
W tym samochodzie może być opcjonalnie zamontowany również boiler na ciepłą wodę, także mamy ten prysznic od razu z mieszalnikiem.
A ja właśnie się zastanawiałem, bo to w moim testowanym nie było akurat, nie?
Nie było, ale w trafikach też jest taka możliwość w tej chwili, że można zamontować boiler.
Że normalnie jest, jest, jest boiler, nie?
Tak, tutaj poszliśmy trochę dalej, bo <clears throat> boiler jest tak zaprojektowany, że również ogrzewanie postojowe go wspiera. Także nie musimy korzystać z prądu, czy to dwanaście, czy dwieście trzydzieści, ale możemy, odpalając ogrzewanie postojowe, przepływającym powietrzem ciepłym zasilić również boiler.
Mhm, okej.
Wspomóc go jakby bardziej, może, może powiem, tak?
Jasne, jasne. No dobra, to czekamy i wchodzimy do wnętrza, bo rozumiem, że cała magia tych samochodów to wnętrze.
Tak, no nie, nie wejdziemy w tej chwili niestety, ale musimy chwilkę poczekać. Stolik też już jest zaprojektowany i ten stolik w formie złożonej pasuje w drzwi przesuwne.
Te boczne tutaj, tak, tak, tak?
Tak, ten stolik się składa i pasuje idealnie w drzwi przesuwne.
Aha.
Eee,
Powiedz mi, Karol, dla kogo są takie samochody? Tak zawsze się nad tym zastanawiam. Dla ludzi aktywnych, dla ludzi, którzy potrzebują, wiesz, samochodu dwa w jednym. Dla kogo tak naprawdę?
Myślę, że dla ludzi, którzy potrzebują samochodu dwa w jednym i, i to jakby podczas rozmów z klientami ja zawsze powtarzam, że jeżeli ktoś e, ma już ten komfort w życiu, że sobie może pozwolić na to, że ma wolne przez dwanaście miesięcy w roku, e, bo tak sobie poukładał albo już jest po prostu na emeryturze, no to jak najbardziej dla takiej osoby będzie właściwszy duży kamper, którym będzie sobie swobodnie podróżował przez ten czas, który ma wolne, a ma tego czasu dużo.
Przede wszystkim. Mhm. Tak.
Natomiast osoby takie jak my, które, które, które aktywnie pracują, którym na dorobku, <laughs> którym przysługuje, powiedzmy tam przysługuje, nie przysługuje, no zależy jak sobie też przedsiębiorcy czas zorganizują, ale gdzieś tam jesteśmy w stanie wygospodarować bardzo często ten powiedzmy miesiąc wolnego w roku.
Na dorobku. Tak, tak.
I zazwyczaj jest to latem, ponieważ mamy najczęściej dzieciaki, jesteśmy ograniczeni tym urlopem czy wakacjami szkolnymi. I w tym momencie ja mówię do tych klientów, słuchajcie, samochód jako drugi w domu, który wykorzystacie przez cały rok na, na co dzień do różnych czynności, przewóz, nie wiem, jakichś, jakichś większych ładunków, przewóz y, jakichś, jakichś rzeczy typu hobby, rowery, deski surfingowe, narty, multifunkcjonalny pojazd, ale ten pojazd może być też bardzo fajnym kamperem, w szczególności wówczas, kiedy pojedziemy nim latem na wakacje, a w większości przypadków jedziemy latem na wakacje. Zajeżdżamy rodzinką na parcelę, na fajny kemping, a są takowe, wiemy o tym, że tego jest sporo.
Dokładnie. Sam podróżujesz też przecież, nie?
I tak, tak, tak.
Całkiem sporo.
I, I wtedy na tej parcelce rozwijamy sobie markizę i my i tak, i tak w większości czasu spędzamy ten czas na zewnątrz, chodzimy się prysznicować do toalet, które są na kempingach, bo nawet osoby, które mają duże kampery, prysznicują się na kempingach, bo w przeciwnym wypadku muszą co, codziennie, co dwa dni wodę uzupełniać.
Mhm. Dokładnie.
I teraz ten samochód sprawdzi nam się na tych wakacjach super, ale jak wrócimy do domu, to dalej będziemy go wykorzystywać, a nie odstawimy jak normalnego kampera, który będzie przez pozostałe jedenaście miesięcy w roku stał nieużywany.
Jasne, jasne.
I to, i to jest ta filozofia, żeby mieć ten multifunkcyjny pojazd, a jednocześnie możliwość wyjechania na jakieś fajne wakacje. Oczywiście wtedy najlepiej w jakąś fajną też pogodę, no bo
A przy okazji cię spytam, bo duży z ciebie chłopak, wysoki, całkiem postawny, mieścisz się bezproblemowo w tych samochodach? Nie jest to, wiesz, rodzaj, pewnego rodzaju przeszkoda dla kogoś, kto, wiesz, widzi taki samochód i mówi, Jezus, ja się nie zmieszczę do czegoś takiego, a przecież ty masz ile wzrostu, Karol?
metr dziewięćdziesiąt jeden.
No właśnie. I sam jeździsz takimi autami.
Eee, tak, no na tym polega właśnie cały myk, że projektując te samochody staramy się je dostosować pod siebie.
Mhm.
Czyli nie ma u nas historii takiej, że łóżko ma metr osiemdziesiąt długości, no bo ja się na tym łóżku nie zmieszczę.
Jasne.
Łóżko ma w tym samochodzie metr dziewięćdziesiąt pięć długości po to, żebym ja się mógł zmieścić. W dachu sypialnym łóżka mają dwa metry długości przynajmniej.
Poważnie? Aż dwa metry tutaj?
Tak, tak, w długich wersjach mają dwa metry trzydzieści nawet te łóżka.
Wow, okej.
E, e, ta przestrzeń, która jest tutaj przestrzeń mieszkalna, tak staramy się ją rozłożyć, żeby w środku było tego miejsca sporo, żeby można było wyciągnąć ze spokojem nogi, zrelaksować się.
Mhm.
E, to wszystko jest jakby w ten sposób przemyślane i ja zawsze jestem tym obiektem testowym w tym momencie, także po, pode mnie jest, są te gabaryty tworzone, także ja, ja czuję się ok i, i, i to uważam jest też fajne, no bo jednak trochę jest osób mojej postury czy mojego wzrostu, o, o masie już nie wspomnę.
O, rozumiem, czyli ty pierwszy wyjeżdżasz. Tak. Czyli co?
<laughs>
Nie bać się, po prostu spróbować.
Nie, nie, nie bać się, spróbować. No jeżeli mamy łóżko metr dziewięćdziesiąt pięć, a w tych modelach możemy nawet je wydłużyć do dwóch metrów pięć na specjalne zamówienie, bo tak żeśmy te łóżka też projektowali, żeby była taka możliwość, to tutaj no nie ma większego problemu, tak? Stoimy wygodnie w tych samochodach, to jest też ważne. Po podniesieniu dachu stoimy wygodnie, nawet jeżeli ktoś ma dwa metry pięćdziesiąt wzrostu, no też będzie stał w tym samochodzie, także to jest tutaj, to jest tutaj dosyć, dosyć istotne.
To jest naprawdę ważne. Tak.
Zanim wejdziemy do środka, bo tu pewnie będziemy musieli jeszcze chwilę poczekać. O stoliku już chyba powiedziałem, czyli ten stolik się składa, możemy go wrzucić w drzwi przesuwne.
Tak.
O, oprócz tego w standardzie zawsze jest ten nasz tradycyjny stolik, który możesz użyć dzięki temu trójnogowi na zewnątrz, ale możesz go oczywiście zaczepić na szynie i używać wewnątrz samochodu.
Tak. Na zewnątrz. W środku. Tak, dokładnie. No i czekamy.
I czekamy. No. Oprócz tego, to może pokażę w międzyczasie, jeszcze oferujemy takie fajne, bardzo praktyczne składane krzesełka kempingowe, które to można schować w zależności od modelu albo w tylną klapę.
<laughs> Co to jest? Torba na laptopa?
Tak. To jest fajne, bo możemy sobie na plażę zabrać, czy gdziekolwiek idziemy.
Ej, no mega.
Takie krzesełko.
No mega. Ale przyznaj, że trzeba mieć dodatkowe takie wyposażenie stricte pod taki samochód, prawda? Jak ja, wiesz, testowałem moje zwykłe krzesła kempingowe, sorry, ale się nie sprawdziły po prostu w tym samochodzie, nie?
Tak. Takie gadżety trzeba mieć jak najbardziej. Natomiast no, my jakby idziemy krok dalej i staramy się te gadżety zaprojektować, czy zabudowę pod te gadżety staramy się zaprojektować. Czyli uchwyty pod te krzesełka są dedykowane w tym samochodzie.
A, okej.
Nie ma problemu, że one gdzieś zagracają nam wnętrze i tak dalej, bo jest, jest specjalne miejsce pod to przewidziane. Tak samo z tym stolikiem. No, stolik kempingowy też nam zajmie zawsze trochę miejsca w bagażniku, a tu nam nie zajmie, bo został wrzucony w, w, we wnętrze czy we wnękę drzwi przesuwnych, tak? Także to jest, to, to, to jest dosyć istotne.
Doczekaliśmy się, <laughs> że wreszcie możemy zobaczyć wnętrze, jak to wygląda.
Udało nam się dostać do środka. Tak, jesteśmy rzeczywiście bardzo dumni z kilku rozwiązań, które udało nam się tutaj zastosować i to tak dosyć szybko i sprawnie.
Mhm.
Mianowicie wspólnie ze znaną z branży firmą Remis udało nam się już opracować e, moskitierę w drzwi przesuwne.
O! Wreszcie.
Tak, i taką fajną, zintegrowaną.
Mhm.
E, jak już firma Remis, to nie może oczywiście zabraknąć też zintegrowanych roletek, z tego jestem szczególnie dumny.
Poważnie? Lubisz je? A, to takie jakieś tutaj.
No, takie, czyli już nie ma potrzeby.
Wreszcie.
Oczywiście, jeżeli ktoś chce mieć izolację, termomaty jak najbardziej się sprawdzą, no ale one gdzieś tam w bagażniku zajmują trochę miejsca.
Aha.
A tu mamy wszystko zintegrowane.
Nie hałasują?
Wiesz co, nie powinny.
No mam nadzieję.
Myślę, że firma Remis ma, szczerze nie jechałem jeszcze tym samochodem z nimi, ale firma Remis ma tyle lat doświadczenia na rynku, że myślę, że...
I hałasują. <laughs> Poważnie, Karol.
I hałasują? Ja się jeszcze nie spotkałem.
Poważnie, Karol. No. Ale nie takie. Pierwszy raz się spotykam z czymś takim, wiesz.
No. Przednia roletka również bardzo wygodnie zaczepiana.
Aha. Okej. Mamy to. Nowy Volkswagen. Pozwól, że rzucę okiem po prostu, bo jeszcze chyba u mnie na kanale go nie było.
Tak.
Jaki wielki ekran tutaj w centralnym punkcie.
To ja ci, to ja ci może doświetlę, czy nie?
E, pozwól. Możesz ten. Możesz sobie... A to fajnie działa, powiem Ci, że za pomocą jednej ręki.
Tak.
Jak ładnie to wygląda tutaj. Nie ma takich ruletek Remisa, ja nie widziałem w innych kamperach, poważnie.
Okej.
No, serio. Ładnie, dobra, to mamy.
Eee, poszliśmy też troszkę dalej, jeżeli chodzi o rozwój całego oświetlenia i elektroniki.
Mhm.
Fajnie, bo teraz już w standardzie dach sypialny ma podświetlenie i to podświetlenie jest również z funkcją ściemniacza, także możemy sobie regulować.
Mhm. A. Okej.
I teraz to zawsze mnie denerwuje, jak jeżdżę tymi samochodami i testuję, że nie mam w zasięgu ręki gniazdek U S B, więc poszliśmy po całości i w samym dachu sypialnym mamy cztery gniazda U S B.
Okej.
Z tej strony mamy dwa i z tej z drugiej strony mamy również dwa.
Tu? Aha. <laughs> Ja cię kręcę.
I można powiedzieć, że przesada, ale osobiście jak byłem na testach tego samochodu, byliśmy dwa, dwa tygodnie z rodziną na wakacjach, testowaliśmy taki samochód na, na, innym, na, na innym egzemplarzu.
Mhm.
Spałem ja do góry w dachu sypialnym. Smartwatch, telefon, plus wentylatorek na U S B, już trzy gniazdka zajęte.
W dzisiejszych czasach, no oczywista rzecz, nie?
Także yy, przydają się rzeczywiście, ale idźmy dalej. Jako jedyni w tej chwili na rynku mamy podwójne gniazdo U S B C szybkiego ładowania sześćdziesiąt watów.
Mega. Ja doceniam.
Yy, szybki, szybkie ładowanie laptopów, jeżeli masz dobry kabel, yy, można internet Starlink Mini skonfigurować odpowiednio i podłączyć.
Dokładnie.
Oprócz tego zwykłe gniazdo U S B C, U S B A.
Mhm. Ale też z Quick Charge'em widzę, nie?
Teraz tak.
trzy zero. Także też wszystkie ład- szybkie ładowanie.
Tak, tak, tak. Natomiast tu są dodatkowe dwa gniazdka szybkiego ładowania U S B C sześćdziesiąt watów.
Chłopie, to jest rekordowy samochód pod kątem ilości gniazd U S B. Gwarantuję.
Ale zobacz, jak to jest fajnie przetestowane, to jest specjalnie schowane głębiej, żeby nie było sytuacji, że gdzieś wyrwiesz ten kabel i tak dalej. On jest schowany.
Aha.
E, ale po co to jest? Przede wszystkim siedzisz na zewnątrz, chcesz popracować na laptopie, druga osoba też chce popracować, już się nie kłócicie, że a, muszę teraz ładować, czy coś takiego, tylko podpinacie się tutaj, nie potrzebujecie podpięcia do prądu dwieście trzydzieści, bo macie z dwunastowoltowego gniazdka zasilanie.
Tak.
Więc to jest, uważam, super, nie trzeba montować przetwornic drogich i tak dalej.
Mhm.
Z tyłu w szafce kolejne dwa gniazda U S B C. Leżymy tutaj na łóżku, chcemy sobie telefon w nocy naładować, odłożyć, coś takiego, mamy tam, nie musimy gdzieś tu do przodu chodzić i tak dalej. Nie musimy do góry chodzić, bo też mamy. E, oświetlenie. Oświetlenie jest fajnie też rozbudowane, przede wszystkim ono może razić kogoś, więc jest ściemniane. Możemy...
Na wieczo- wieczorem jest klimacik, ci powiem.
Tak, wieczorem może zrobić klimacik, ale jak chcesz jeszcze lepszy klimacik zrobić wieczorem i zaimponować komuś, to <laughs> możesz, możesz sobie ustawić tylko to oświetlenie ambiente.
Mhm. Mhm. O ty. A, same jakby same mebelki wtedy są takie.
Tak, same mebelki to też tworzy fajny klimat.
Aha.
Co jest ważne, nie chcę, żeby ktoś ci zaglądał do środka, bo przecież ten wieczór później może się różnie potoczyć.
<laughs> Dobry jesteś, ale racja, ale racja.
<laughs> Mamy zintegrowane tutaj roletki.
Mhm.
Z racji takiej, że mamy to okno z tej strony otwierane, mamy od razu zintegrowaną moskitierę. To samo w drzwiach przesuwnych, także poszliśmy o kilka, kilka rozwiązań dalej.
Okej. Mhm.
Tu już jakby tradycyjne, sprawdzone rozwiązania, lodówka kompresorowa firmy Dometic, szuflada na sztućce, aczkolwiek też taki fajny gadżet, bo ten pojemnik na sztućce jest regulowany, można go sobie dopasować do własnych potrzeb i ma kilka dodatkowych koryt.
Mhm.
Szafka na jakieś naczynia, tu jesteśmy w krótkiej wersji, w długiej wersji pewnie będzie szuflada, w długą wersję tego samochodu mamy w opracowaniu w tej chwili.
Czyli co, na Poznań pewnie?
Na Poznań nie zdążymy, bardziej celuję tutaj targi w Stuttgarcie w styczniu, bo to jednak troszkę trzeba zmian porobić dla drugiej wersji.
Nie zdążycie. W Stuttgarcie. Styczeń przyszłego roku. Mhm.
No i to, co u nas zawsze tutaj w tej szafce się znajduje, to toaleta.
Jest.
Ale tu jest kolejna ciekawostka, bowiem teraz jest moda na te talety workowe, czyli talety firmy Clesana.
Tak.
Co rzeczywiście jest bardzo wygodne, byłem osobiście e, trzy tygodnie spędziłem w kamperze na koniec roku w Hiszpanii. Spaliśmy dużo na dziko, no bo tam się fajnie śpi na dziko, na różnych placach i tak dalej.
Mhm.
No i ten problem wylewania tych nieczystości gdzieś tam zawsze istnieje, bo trzeba szukać serwisu i tak dalej. A tu jednak toaleta spakowana do worka i w tym momencie możemy sobie e, e, no, wyrzucić to do, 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 do każdego praktycznie śmietnika.
Dokładnie.
I taką toaletę udało nam się tutaj również zaimplementować.
Jak to wygląda?
Ta toaleta jest o tyle fajna, że wiadomo, że musimy trochę wyżej siedzieć, czyli mamy składane te nóżki. Ojej.
Oho.
O!
Aha. A, i jest. I woreczki. I tyle.
I woreczki.
Tutaj.
Ona ma wbudowany akumulator, te woreczki się zgrzewają, wylatują na dole i możemy je...
Nie, no mega. Mega sprawa. Na szybką dwójkę, szybkie siku, wiesz o co chodzi.
Tak, tak.
To jest podstawa, żeby była toaleta, naprawdę.
Wolno opadająca klapa.
Mega. Ja się boję tylko, czy ta konstrukcja tutaj wytrzyma, no.
Wytrzyma. Znaczy, e, parametry podają, że mamy sto pięćdziesiąt kilo.
Co? sto pięćdziesiąt kilo, także wydaje mi się, że wiesz, damy radę i ty i ja. <laughs> Nie powinno być problemu. Fajnie, że jest toaleta, wiesz, u ciebie. Mo-, może ten prysznic to jest taka rzecz, wiesz, e, opcjonalna, dodatkowa, ale toaleta jednak musi się pojawić.
Toaleta jak najbardziej, no jest to bardzo przydatne. W szczególności w nocy w samochodzie jest ciepło, na zewnątrz zimno, nie chcemy nawet na kempingu wychodzić siusiu, to sobie możemy gdzieś tam awaryjnie skorzystać z tej toalety.
Tak.
Oczywiście jak są małe dzieciaki, też to się bardzo przydaje.
Karol, ile to kosztuje teraz? Taki, wiesz, nowoczesna konstrukcja na nowym Volkswagenie, ba, Fordzie łamane. Jak to wygląda cenowo teraz?
Będziemy mieli fajne ceny, podejrzewam. Jeszcze nie kalkulowałem dla polskiego rynku, no bo wiadomo, różnice w wacie i w akcyzie.
Mhm.
Znaczy jest akcyza i są różnice w wacie, może w ten sposób.
Mhm.
Natomiast są dwulitrowe silniki, jest niska akcyza. I tu na targach Forda sto pięćdziesiąt koni, bardzo dobrze już doposażonego, bazującego na bogatej wersji Limited, nie na wersji podstawowej, z naszą zabudową w standardzie, a masa rzeczy, o których tutaj powiedziałem, jest w standardzie, czyli te gniazdka, to oświetlenie, to jest standard.
Mhm.
Roletki tutaj też, w drzwiach przesuwnych już nie. Startuje od siedemdziesiąt jeden tysięcy pięćset euro z niemieckim vatem.
Okej, czyli u nas...
sto pięćdziesiąt koni, manualna skrzynia biegów, czyli szybko licząc, siedem razy cztery, dwadzieścia osiem, czyli około trzystu tysięcy plus akcyza.
Mhm.
Czyli taka wersja z manualną skrzynią biegów sto pięćdziesiąt koni będzie gdzieś od trzystu trzydziestu tysięcy, podejrzewam, startować, może trzystu dwudziestu.
Całkiem nieźle.
Dopłata za automat tego za jakieś trzysta czterdzieści tysięcy, fajną wersję w automacie myślę, że będziemy mieli, będziemy mogli zaoferować.
Ty nie masz tutaj dużo opcji takich dodatkowych, nie? Do wyboru.
Właśnie nie, bo dużo już jest w standardzie.
No właśnie.
To, co we Volkswagenach trzeba było dodawać, czy w Renówce, to tu jest dużo w standardzie. Duży ekran dotykowy już z Android Auto, Apple CarPlay.
Czyli to już jest wszystko standard.
Tak, tak, czujniki parkowania, kamera cofania, reflektory LEDowe. To są rzeczy w standardzie. W zasadzie <clears throat> doposażenie takiego Forda to jest pakiet asystentów kierowcy, czyli aktywny tempomat, Asystent pasa ruchu też jest w standardzie, czyli aktywny tempomat i tam kilku innych asystentów dochodzi. Plus ewentualnie jakieś dodatki typu hak holowniczy, kilka innych drobnych rzeczy i to auto już w zasadzie jest w pełni skonfigurowane wówczas. I to jest fajne.
Mhm. To ja, co wybrać? Fabryczną wersję Volkswagena, czy jednak u Ciebie zamówić e, zabudowę?
E, pozwól, że skalkulujemy ceny polskie e, i będziemy mieli jakby konkretny wykładnik i wtedy sobie już każdy porówna i stwierdzi, co jest bliższe jego sercu.
Czyli co? W takim razie do zobaczenia w Poznaniu, kończąc.
Tak, w Poznaniu już będziemy mieli gotowe ceny na wszystkie samochody, zarówno Forda, jak i Volkswagena, zarówno w krótkiej, jak i w długiej wersji, bo pomimo, że długa wersja wejdzie w styczniu, to będziemy już ceny mieli na nią skalkulowane.
Mhm. Mhm.
Jak będzie długa wersja wyglądała, każdy sobie może zajrzeć do Wave Campera, Volkswagen T sześć jeden albo Renault Trafic na długiej wersji i zobaczyć, to będzie podobne rozwiązanie, czyli ta zabudowa będzie po prostu wydłużona i, i, i też zdecydować, czy chce zamówić krótką wersję, czy długą. Cenniki będą gotowe, także serdecznie zapraszam.
Karol, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.